Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku na żywo na kanale Herby, Flagi, Logotypy z nowościami brandingowymi, z nowościami ze współczesnego świata brandingu. Rozpoczynamy tradycyjnie, szanowni Państwo, od połączenia z moim ekranem, tak żebyście mogli podglądać prezentacje, slajdy, materiały, które przygotowałem na potrzeby dzisiejszego odcinka. Także rozpoczynamy od kwestii technicznych i przechodzimy oczywiście do agendy dzisiejszego spotkania. Tak, myślę, że będzie dobrze wszystko. OK. Ja jeszcze Państwo pozwolicie, ustawię sobie podgląd, tak żebym widział, że wszystko jest dobrze. Myślę, że jest wszystko ok. Szanowni Państwo, nowe logo Atlassian Williams Racing. Oczywiście logo ze świata motorsportu, ze świata Formuły jeden. Nowe logo, znaczy właściwie logo UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia osiem. Jeszcze nie mam podglądu, więc dobrze, jest wszystko ok. Logo Century, czyli marki Toyoty, do niedawna znanej jako Toyota Century. Nowe logo Mazdy, kolejnego wielkiego gracza z Japonii w branży motoryzacyjnej. Nowe logo i system identyfikacji Ania Kruk, nowe logo miasta Czarnków i zakończymy dzisiejsze spotkanie nowym logo i systemem identyfikacji wizualnej gminy Podgórzyn, dolnośląskiej gminy Podgórzyn. Zaczynamy, szanowni Państwo, mocnym akcentem ze świata motorsportu, Williams F jeden Team. Proszę zwrócić uwagę na literę W. Pozwólcie Państwo, popołudniowa kawa niedzielna. Bardzo ważny element naszych spotkań na żywo. Dochodzi górny człon w postaci sponsora stajni, Atlassian, australijska, australijsko-brytyjska tak naprawdę firma, która wykłada niebotyczne pieniądze na, na stajnię Williamsa, ale nas interesuje oczywiście branding. Proszę zwrócić uwagę na tę literę W, bo tutaj w tym logo ona jest lekko pochylona i ta litera W przechodzi w jedynkę, ale w oficjalnym znaku zaprezentowanym na stronie Williamsa korporacyjnej Atlassian Williams Racing widzimy jeszcze stare rozwiązanie z literą W, więc widzimy, że korporacja komunikuje się dwoma znakami i tak naprawdę nie wiadomo, który jest bardziej właściwy, który znak jest bardziej poprawny, a możliwe, że dwa będą wykorzystywane na różne potrzeby. Oto właśnie o tę literkę W się to wszystko tutaj rozbija.
Przygotowałem jeszcze slajd z postem ze strony This is Formula One. Bardzo fajnie tutaj koledzy zaprezentowali ewolucję tego znaku od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Dlaczego to pokazuję? Bo ta litera W jest bardzo ważnym elementem, można powiedzieć, w historii marki Williams i proszę zobaczyć, że aż do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ta litera W była bardzo eksponowana i to był właściwie ten bodziec, na którym ten system identyfikacji wizualnej się Williams się opierał. Przypomnę, Williams to dziewięciokrotny mistrz konstruktorów Formuły jeden. Pozostajemy w świecie brandingu sportowego. Bardzo ważne logo zaprezentowane kilka tygodni temu, UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia osiem, United Kingdom and Ireland, czyli mistrzostwa, mistrzostwa piłki nożnej, mistrzostwa Europy rozgrywane w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku na boiskach Anglii, Szkocji, Walii i Irlandii. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego ósmego roku ten turniej zostanie właśnie rozegrany w Wielkiej Brytanii i w Irlandii i został zaprezentowany główny znak, kolorowy znak, widzimy, bo i granat, i czerwień, błękit, zieleń oczywiście nawiązująca do Irlandii. I to wszystko na polu takiego owalu w układzie pionowym, oczywiście z główną statuetką, z pucharem Henry'ego Delaneya, pomysłodawcy rozgrywania Mistrzostw Europy w piłce nożnej, szanowni Państwo. Ciekawy znak nawiązujący oczywiście do tych historycznych. Secondary mark, czyli ten taki uproszczony znak słowny, logotyp, moglibyśmy powiedzieć, Euro dwa tysiące dwadzieścia osiem, United Kingdom and Ireland. To wszystko z tym takim łukiem UEFA. Ten znak również będzie towarzyszył na pewno na bandach, więc będziemy go od czerwca dwa tysiące dwudziestego ósmego roku często widywać w szeroko pojętym świecie mediów. Tu również przygotowałem za Planeta Futbol ewolucję, szanowni Państwo. Pokazuję to, bo dwa historyczne znaki z Euro dwa tysiące dwadzieścia i Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Pełne odcinki znajdziecie Państwo w playliście ze znakami sportowymi, także serdecznie zapraszam i na pewno bliżej Mistrzostw Europy w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku również nagram pełny odcinek z historią tego znaku UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia osiem. Przechodzimy do świata, ze świata sportu do świata motoryzacji. Century, marka wyodrębniona z korporacji, jaką jest Toyota, do niedawna, do niedawno znana, do niedawna znana jako Toyota Century, czyli, czyli ten segment najwyższych, najwyższej jakości samochodów Toyoty. Zostaje wyodrębniony, zostaje mu nadany status właśnie samochodów Premium razy ileś tam, ciężko mi powiedzieć ile, ale to będą samochody, które mają konkurować z Maybachem, szanowni Państwo, z Rolls-Royce'em, to właśnie ten segment. No i widzimy znak słowny, prosty, Century i oczywiście Feniks. Feniks, który wynotowałem sobie w Japonii, jest oznaką długiego życia i cnoty. To bardzo ważne cechy dla Japończyków i widzimy, że ten Feniks tutaj również jest w układzie poziomym. Century, znak słowny u dołu. Ciekawy znak. Tak to będzie wyglądało w komunikacji na stronie Century. Elegancka komunikacja, cały system jest bardzo bogato zaprojektowany. Myślę, że to dobre słowa, dobre słowa, które towarzyszą tej marce. Tu kilka slajdów z, właśnie z tymi prostymi, ale jakże ciekawymi i jakże chwalonymi samochodami Century. Pozostajemy w Japonii, pozostajemy w branży motoryzacyjnej, również duży gracz, ale w troszeczkę innym segmencie, czyli Mazda odświeża swoje logo. To logo już zostało zakomunikowane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, teraz, szanowni Państwo, oficjalnie zadebiutowało pod koniec października podczas targów Japan Mobility Show dwa tysiące dwadzieścia pięć. Widzimy, że to uproszczony znak, oczywiście tutaj widzicie Państwo po lewej stronie ten, który odszedł już do historii i ten nowy. Nie ulega zmianie oczywiście sygnet, czyli ten usta uskrzydlony, ten uskrzydlony monogram litery M, tak moglibyśmy powiedzieć, ale również, ale również zmianie ulega logotyp, czyli znak słowny. Widzimy tutaj, że znika ta charakterystyczna litera Z, te litery zostają uproszczone. To wszystko na potrzeby cyfryzacji oczywiście i komunikacji w świecie cyfrowym. Stare logo, nowe logo i tu jeszcze ewolucja za stroną one thousand Logos. Widzimy, że ta, ten brand Mazdy no, od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku dość mocno ewoluuje. No i szkoda, że od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku ta litera Z, która była takim charakterystycznym wyróżnikiem logotypu, znaku słownego w słowie Mazda, znika. Ja mogę tylko ubolewać, bo, bo to było takie bardzo rozpoznawalne i bardzo charakterystyczne dla marki. No ale ten świat komunikacji cyfrowej ma swoje wymogi, ma swoje prawa. Upraszczamy te znaki, spłaszczamy. No i właśnie Mazda uległa również tym trendom. Ania Kruk, firma, szanowni Państwo, produkująca biżuterię, również zmienia swój system identyfikacji wizualnej. Pozwólcie Państwo, wynotowałem sobie kilka zdań z, nośników korporacyjnych marki Ania Kruk, transformacja marki i odświeżona identyfikacja wizualna. Decyzja o rebrandingu wynikła z potrzeby uporządkowania komunikacji, która w lepszy sposób będzie oddawała charakter i przekaz marki. Nowe logo i przeprojektowany system identyfikacji wizualnej marki Ania Kruk ma za zadanie odświeżenie dotychczasowego wizerunku producenta biżuterii i ma pomóc budować silniejsze relacje z klientem. Taki słowotok korporacyjny, tak to jest już przy zmianie systemu, że zawsze musi jakaś morska opowieść temu towarzyszyć. Także nie czepiajmy się. Widzimy, że tutaj bardzo ten pierwszy człon jest uwypuklony, z Ania Kruk zdecydowanie w cieniu. Można powiedzieć, że ten Kruk, nazwisko staje się taglinem. Ania będzie takim logotypem wiodącym, to słowo przynajmniej. No i proszę zwrócić uwagę na bardzo charakterystyczną literę A, bo ona stanie się również sygnetem. Tutaj na opakowaniach, no właśnie, tutaj przywieszka z tą literą A i tu widzimy, że ta litera A będzie bardzo ważnym elementem systemu identyfikacji wizualnej marki. Przechodzimy do dwóch ostatnich nowości. Miasto z charakterem, tagline starego logo Czarnków. Miasto Czarnków stawia na nowy znak, można powiedzieć z elementem heraldycznym, bardzo ważnym. Ja lubię loga gmin, miast, powiatów, które wykorzystują herb, czy, czy praktycznie projektują na bazie swoich znaków heraldycznych znaki brandingowe. I tak właśnie jest z miastem Czarnków. Ciekawie zaprojektowany, dobrze się komunikujący logotyp Czarnków i właśnie z takim elementem heraldycznym w postaci herbu, uproszczonego herbu Czarnkowa, a to nic innego jak herb Nałęcz, tak powiedzielibyśmy z języka heraldycznego. Tu przygotowałem właśnie ten herb, szanowni państwo, z Corona Muralis i oczywiście z tym bardzo ważnym elementem herbu Nałęcz, jakim jest ta chusta. Czarnków powiększmy sobie. No i ta czerwona, czerwono-biała tarcza, bardzo ważny element, bardzo ważny sygnet tej komunikacji, tutaj w kolorach uproszczonych, z tagline'ami Czarnków naturalnie złożony. Widzimy, że będzie również ta komunikacja przekazywana w taki sposób, że dwie pierwsze litery będą wykorzystywane i oczywiście ten wizerunek uproszczonego herbu lub nawet sam uproszczony herb będzie występował w tej komunikacji, za co przesyłam ukłony i bardzo, bardzo szanuję, bardzo mi się ta komunikacja podoba. Tak to będzie wyglądało w materiałach reklamowych.
Czarnków w różnych wersjach kolorystycznych. Naprawdę dobrze odrobione lekcje. I ostatnia y, przygotowana przeze mnie dzisiejsza nowość, szanowni Państwo, to nowe logo i nowy system identyfikacji gminy Podgórzyn. Widzimy tutaj wykorzystanie tych rogów muflona, przeniesienie oczywiście z herbu. Tak, tak, szanowni Państwo, to co teraz pokazuję, to oficjalny herb gminy Podgórzyn. Nie wiem, co na to Komisja Heraldyczna działająca przy Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji, ale wydaje mi się, no nie chcę mi się, nie chcę stawiać jakichś pieniędzy i iść na, w stronę zakładu, ale <laughs> wydaje mi się, że tutaj Komisja Heraldyczna raczej pozytywnie by nie zaopiniowała tego znaku rozpisanego na polu okręgu. No ale ten muflon, te rogi są powtórzeniem, no i całkiem ciekawie zaprojektowany znak, nowoczesny znak gmina Podgórzyn w trzech barwach, zdecydowanie lepszy logotyp, lepiej komunikujący się niż ten wcześniejszy. Tutaj w wersji jeszcze, czy w układzie poziomym widzimy sygnet po lewej stronie, gmina Podgórzyn, po prawej wpinka z tymi właśnie rogami muflona, także ciekawie zaprojektowany cały system identyfikacji wizualnej. Tak, tak to będzie wyglądało na wizytówkach. Widzimy, że to logo będzie przechodziło w pewien element dekoracyjny na dokumentach, na materiałach reklamowych, także jest to szersza, głębsza myśl autorów wizualizacji gminy Podgórzyn. Profesjonalnie zaprojektowany znak, profesjonalnie zaprojektowany system identyfikacji wizualnej, także brawo. No i to tyle, szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam do dwóch moich ostatnich odcinków. Tutaj widzicie Państwo odcinek, który ukazał się w ubiegłą niedzielę, odcinek o symbolach, przede wszystkim o fladze i o herbie Sycylii, regionu Sycylii. I poszedłem za ciosem, pozostałem na Sycylii i wczoraj ukazał się odcinek o ewolucji, historii, znaczeniu logo Palermo F C, czyli największego klubu, największego klubu piłkarskiego właśnie z Sycylii. Także serdecznie zapraszam, dużo treści oczywiście na moim kanale z heraldyką, dużo treści, dużo treści z weksylologią, no i oczywiście dużo treści z, ze współczesnym brandingiem. Dziękuję serdecznie, życzę Państwu spokojnej, słonecznej, ze słońcem to będzie dzisiaj problem, ale, ale przynajmniej spokojnej niedzieli. Jeszcze raz dziękuję, jeszcze raz zapraszam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!